Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym, w sumie w nietypowym odcinku, bo dziś wam pokażę, skąd pobrać za darmo Minecraft PE. O, nie, nie, nie. Pocket Edition. Tak. Ja pobrałem sobie wersję 1.0.016. No w sumie nie, ja kupiłem sobie osobiście, ale no znam taką jedną stronkę, z której możecie sobie pobrać Minecrafta, jak ktoś na przykład nie chce kupywać. mob.org. Dobra. Wchodzimy oto tutaj na taką stronkę mob.org. Tu na dole, o, gdzie pisze język tej strony. To angielski, tak? Przetłumaczyć ją na polski. My weźmiemy, no dobra, weźmiemy tłumacz dla osób, które nie rozumieją na przykład języka angielskiego. Gotowe, ok. <clears throat> Wchodzimy w grę. Tutaj mamy takie różne gierki, nie? Tutaj można pobrać jakie gierki? Hospital. Tego, żebym tutaj nie wiedział. No ale dobra. No i tutaj widzicie te takie dwa, wszystkie gatunki najnowsze, tak? Wchodzicie w to i jedziecie na sam dół. Widzicie, że na dole mi się taka jakby fala pokazuje i to znaczy, że już niżej nie mogę. I zaznaczacie opcję online. Dobra. Potem tutaj wam się gry zmieniają na online, tak? Na wszystkie gry online. I byście musieli go szukać. Ale macie tutaj drugie takie coś pod spodem. I musicie zaznaczyć popularity. Popularność. O. I pierwsze, co wam się wyświetli, to właśnie Minecraft. Tutaj macie jeszcze jakieś takie, o, różne gry. Counter Strike. Ale wątpię, żeby ten Counter Strike działał. O, Grand Theft Auto Liberty City. Gra, której nigdy bym nie polecił. Uwierzcie, mam to na Playu trójce i to jest masakra. Dobra. Jak widzicie na zdjęciach, wszystko jest ok, normalny Minecraft, tak. Minecraft Pocket Edition wersja 1.0.0.16 to właśnie ta wersja, którą ja mam.
No dobra. Jak macie tutaj to, o, tą ocenę i ilość głosów. Tak? Macie? Dobra. To klikacie pobieranie. Jeśli ktoś na przykład nie umie po angielsku, a po polsku umie, to będzie tam download. Download. Ok, dobra, szukamy, bo ja wam chcę znaleźć. Jest najnowsza wersja. Tu jest, widzicie? Dosłownie po środku ekranu. Piszę Android 2.3 i wyżej. Która mojego Androida idealnie pasuje. Oczywiście wersja 1.0.0.16. Zajmuje to 82,4 MB i klikacie pobieranie. Oczywiście, czy chcesz ponownie pobrać plik? No, ja nie muszę pobierać pliku, bo zaraz. Aha, dobra, bo ja już raz tutaj pobierałem, ale chyba, o ile się nie mylę, to z tego, a z Pocket Edit, a ze sklepu Play to jest zupełnie coś innego. No dobra, pokażę. Biorę pobierz, bo tutaj jeszcze będzie trzeba naprawdę... A, jeśli komuś coś wyskoczy, jakieś dziwne powiadomienie, to trzeba wejść w ustawienia. Dobra. Ogólne, o ile się nie mylę. Ustawienia dostępu. Nie. Jest. Zabezpieczenia. Ustawienia, zabezpieczenia i tutaj jest taka bardzo potrzebna opcja o nazwie nieznane źródła. Ta tutaj, o, którą teraz podświetliłem. Zezwolę na instalowanie aplikacji z innych źródeł niż sklep Google Play. Jeśli tego nie macie zaznaczonego, to wątpię, żeby wam się udało to pobrać. Mi się już niedługo to Mi się już... O, pobrało się. Dobra, wchodzimy w ten plik. Pod żadnym pozorem go nie przesuwamy w bok, tylko musimy w niego wejść, tak? Potem wchodzimy tutaj w ten... Dzisiaj, na przykład wtorek 14 luty 2017, tak? To jest data, którego żeś to pobierał, czy pobierała i musisz w to wejść. O, ja w to wejdę.
Dobra. Potem macie tutaj takie informacje różne, ale ja wam ich czytać nie będę, no bo po co. Dobra, bierzecie instaluj. No i to wam się instaluje. Nie jestem pewny. Zaraz, bo nie jestem pewny, czy coś jeszcze tam trzeba było robić. Chyba nie. Musimy trochę poczekać, niech to się zainstaluje. Albo mi się wydaje, albo to się trochę dłużej instaluje od wtedy, kiedy instalowałem jakąś o wiele starszą wersję. Dobra, chyba nie będę już przy... O, jest. Akurat gdzieś chciałem odcinek zakończyć. No i po prostu sobie bierzecie otwórz. Przepraszam. I teraz wam normalnie działa Minecraft Pocket Edition. Zaraz musi mi się załączyć. Sobie tutaj przesuniemy bardziej. No i dobra. Widzicie mojego skina. Macie settings, czyli ustawienia. Macie store, czyli sklep z różnymi teksturami czy mapkami, achievementsy. Aha, dobra, bo jeszcze się nie bo jeszcze się moje dobra, wlogowało się. I tutaj macie różne puchary, które żeście zdobyli w Minecrafcie. Coś mi się wyświetlić nie chce. Dobra, trudno. O, jest. Widzicie? Tu są różne trofea do zdobycia. No i dobra, bierzecie play po prostu. Tu macie friends. Jeśli chcecie stworzyć serwer, to wchodzicie tutaj w te takie o tu, co podświetliłem. Wchodzicie w to.
No w sumie tutaj się nie tworzy serwera, tylko się wczytuje z stronek internetowych. Wchodzicie na stronkę internetową, nie wiem, najlepsze serwery do Minecrafta, Pocket Edition na telefonie <clears throat> i tam wam się wyświetla, no i tam się wam wyświetlają różne rodzaje tych serwerów i pisze na przykład adres IP. I stamtąd adres IP trzeba skopiować dokładnie do serwer adres, bo tutaj pisze IP, nie? Ja już to robiłem kilkanaście razy, to polecam. Oczywiście port też trzeba przepisać, a server name możecie wpisać sobie byle jaki, nie? Dobra. Dobra. A tak to sobie tutaj po prostu wchodzicie. Jak widzicie, mam same światy praktycznie Skywarsy, bo ja bardzo kocham takie Skywarsy, czy ten, czy Skyblocksy. Tutaj you can. Aha. Czyli tutaj jakiegoś serwera mogę stworzyć. Nie wiem, bo nie patrzyłem tego nigdy. Myślę, że za to trzeba płacić. No ale dobra, no bierzecie generate random. 11 minuta odcinka, trochę długo. No i dobra, tu macie takie opcje. Te add-ons. Tam macie różne tekstury. Multiplayer, tutaj macie te opcje. Oczywiście broadcast to Xbox Live. Ja mam włączone tylko dlatego, że jestem zalogowany do Xbox Live, którego sobie pobrałem. Tu macie tak. World name, podajecie nazwę serwera. Default, tak? Default game mode. Albo survival, albo creative, czyli albo przetrwanie, albo tworzenie. To jest rodzaj gry, nie, no, albo przetrwanie, albo tworzenie. O, tutaj macie poziom trudności. Pierwszy tutaj ten, nie, ten, halo, ten, bez potworów.
Ściszę. Ten to jest łatwy, normalny i tutaj jeszcze macie trudny. Ten o, ostatni. Potem tu sobie zaznaczacie, czy chcecie cheaty, czy nie. Czy chcecie mieć mody, nie. Czy chcecie... No, cheaty. Dobra. Tu macie cheaty i na przykład możecie zaznaczyć always day, że przez całą grę jest tylko dzień. Potem macie seed. To jest jakby nasienie waszego serwera i musicie, no w sumie możecie albo musicie tutaj wpisać. Jeśli jesteście na przykład jakimiś początkującymi youtuberami, to wpisujcie jakieś, nie wiem, swoje imię i nie wiem, coś tam dalej. I potem na przykład możecie nagrać filmik i ten seed na przykład będzie używany przez ludzi. Zależy, ile masz subskrypcji, ile ludzi naprawdę lubi Minecrafta. Potem tutaj macie jeszcze World Type. Tutaj macie flat. To jest zupełnie płaski. Naprawdę zupełnie płaski. Infinite to jest infinite. To jest nieskończony. I old to nie wiem, co to jest, bo ja nigdy na tym nie gram. Ja zazwyczaj gram albo na flat, albo na infinite. No. I to chyba na tyle w tym odcinku. I jeśli chcecie więcej takich poradników, to ja się z wielką chęcią zgodzę, tylko naprawdę musicie pokazać, że bardzo to chcecie. A tymczasem ja się żegnam. Cześć.